No siemano, to ja Dawit. Znowu. No. Dzisiaj taki szybki odcinek zrobię. Tylko wam powiem, czego się ostatnio nauczyłem z YouTube'a, nie z książki. Tak, no ogólnie tak jak w tytule, jak rozwiązywać problemy 10 razy szybciej. Może brzmi jak clickbait, bo w sumie jest clickbaitem, ale pomoże wam na pewno w jakimś stopniu, może nie 10 razy, to jest wiadomo taki trik, <laughs> ale nie, na 10 razy może i nie, ale nie wiem, 2 razy szybciej może, ale w każdym razie na pewno wam w jakimś stopniu to pomoże, zależy jak dobrze to będziecie robić, może wam to pomóc te 10 razy szybciej, no. No, także tak, nie? Ogólnie, żeby wam dobrze to wytłumaczyć, to weźcie sobie kartkę i długopis. No. I tak. I na pewno macie teraz jakiś problem. Nie wiem, z czymkolwiek. Nie wiem, chcecie schudnąć, chcecie, nie wiem, ładnie pachnieć, chcecie, nie wiem, cokolwiek, nie? Ja aktualnie chcę się pozbyć trądziku całkowicie, bo trochę jeszcze mam. Może na kamerze nie widać, ale no mam jeszcze trochę. I tak, no i co chcę, żebyście zrobili, to napiszcie sobie u góry, jaki macie problem, nie? Czyli u mnie to jest pozbyć się trądziku. No, napisane, nie wiem czy widać, <laughs> napisane. I tak. I teraz patrzę, musicie sobie, bo pewnie co byście pomyśleli, to aha, on chce, żebym wypisał, co robić, żeby się pozbyć, nie? Trądziku na przykład. Ale nie, właśnie robimy coś odwrotnego. Musicie, bo jakby nasz umysł ludzki jest lepszy w znajdowaniu problemów niż jakby w znajdowaniu rozwiązań. Czyli napiszcie sobie ten, na przykład w moim przypadku, nie, pozbyć się trądziku, no to czego na pewno nie robić? No nie wiem. <laughs> Nie myć się, jakby, co jeszcze? Czego jeszcze nie robić przy trądziku, bo nie wiem. Nie wiem, nie nawilżać twarzy na przykład. Nie nawilżać twarzy. Co jeszcze? Nie wiem. Dotykać na przykład, że jak się tak położę czy coś, nie? Na przykład takie coś, dobra.
Twarz często. Dobra, no i to jest... Ja napisałem 3. Oczywiście im więcej napiszecie, tym lepiej, bo będziecie po prostu bardziej jakby uważać na to, co chcecie rozwiązać, nie? Będziecie po prostu, wiecie, mieli na co zwracać uwagę, nie? Więcej, więcej, więcej rzeczy, więc im więcej, tym lepiej. Ale i teraz, co chcecie zrobić, to musicie jakby odwrócić to, czego nie robić, to co robić, żeby robić, nie? Czyli w moim przypadku chcę się pozbyć trądziku, to jest mój problem. No i pierwsza rzecz, której nie powinienem robić, to jest nie myć się. Czyli oczywiście jakby odwróceniem tego zdania jest myć się, nie? Czyli muszę się regularnie myć, co nie znaczy, że mam się myć często, ale po prostu co jakiś czas, nie? Wiadomo. Drugie, nie nawilżać twarzy, nie? Czyli no nie nawilżać twarzy, nie? Czyli nie używać jakichś tam kremów czy czegokolwiek, <clears throat> ale to jest to, czego nie powinienem robić, więc odwracamy to i powinienem nawilżać twarz. I <clears throat> trzecie, dotykać twarz często, czyli się tak kłaść, wiecie, na ręce, nie, czy coś takiego. I no i tego właśnie oczywiście nie robić, czyli znowu odwracamy to i tego nie robimy. No. W sumie tyle. Wiadomo, to, tak jak mówię, nie? Działa ze wszystkim, bo tak jak mówiłem, nasz umysł ludzki jest lepszy w znajdowaniu problemów niż rozwiązań, więc używajcie tego jako jakby wasza przewaga, żeby to wiecie, a że tego nie wiecie. Bo po prostu czemu nie wykorzystywać czegoś, co jest jakby u nas naturalne, nie? Głupota. Ale nie, bo pewnie obstałem, że niedużo osób o tym wie, bo to jest szczerze coś takiego, to może nie jest jakiś to nie daje wam jakiejś super przewagi nad innymi, ale daje wam zawsze coś, zawsze coś, nie? Będziecie po prostu lepsi w rozwiązywaniu problemów przez to. No, dokładnie. Więc tak, <clears throat> żeby podsumować, to tak. Wpisujecie swój problem na górze kartki albo na telefonie, ja wolę na kartce. Wypisujecie jak najwięcej rzeczy, których nie powinniście robić, czyli W moim przypadku nie myć się, nie nawilżać twarzy i dotykać często twarz, nie? Czyli to są rzeczy, których nie powinniście robić. Po prostu odwracacie to i robicie kompletne przeciwieństwo, czyli robicie jakby, myjecie twarz, w sensie myjecie się, w moim przypadku, nie? Myć się, nawilżać twarz i nie dotykać często twarzy, nie? Albo w ogóle. Także to jest tyle i używajcie tego jako przewaga, tak jak mówiłem, nie? To nie jest jakby nic złego. Jakby to, że łatwiej znajdujemy problemy niż rozwiązania, to może jest denerwujące, jeżeli ktoś nie wie o tym, że można to zastosować jakby w drugą stronę, nie? Tak jak w tym odcinku tłumaczę, ale no, <clears throat> a jak ktoś wie, to oczywiście ma przewagę nad innymi <laughs> i po prostu szybciej rozwiązuje problemy, nie? Także no, używajcie tego mądrze, rozwiązujcie problemy szybciej i tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.